Aman, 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 aman. Księżyc jedno oko ma, ktoś go z dawna okaleczył, z oka płynie czarna łza. Prosi, abym go pocieszył. Aman, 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 aman. Jak pocieszyć ciebie mam? Wszak wykuty jest w kamieniu, na co do strumyka wpadł. Całowałem go w strumieniu. Aman, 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 aman. Chodźmy, chłopcze, na nas czas. Ranek bliski, chłodne rosy, aby nikt nie pytał nas, jakie palem papierosy. Aman, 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 aman.
Słuchają Państwo poranka wnet, jest 7:36, piątek. A
Aman, aman, ama. I nie będziemy płacić podatków wnet.
Jedina Ponoć odzvanja, jesi li zaspala na ruci dragoga? Znaš li tu sam ja, provodim noć bez sna, ispod tvoga prozora, kraj tvojih uzdaha. Hajde sklopi oči, nestani u san, doći ću ti u snovima, kad noć proguta dan. Doći ću ti u snovima, kad noć proguta dan. Pašću kao kaplja rose, nježno na tvoj dlan. Doći ću ti u snovima, da ti ukradem poljupce. Neka vrijeme samo leti, još uvijek volim te. A onda jutro je, tiho budiš se, pogledaš čovjeka što spava kraj tebe. Onda zaplačeš, jer to nisam ja koga si voljela, prekasno jedina. Ali ne plači, čekaj do večeri, kad zvijezde na nebu zasjaju, ćemo se ljubiti. Doći ću ti u snovima, kad noć proguta dan. Pašću kao kaplja rose, nježno na tvoj dlan. Doći ću ti u snovima, da ti ukradem poljupce. Neka vrijeme samo leti, još uvijek volim te. Doći ću ti u snovima, kad noć proguta dan. Pašću kao kaplja rose, nježno na tvoj dlan.
I pani trzyma i mówi, co pani chce.
No niestety, no, Polska zrobiła się krajem zupełnie nieprorodzinnym.
Niestety.
Niestety, no ja mam dwoje dzieci i niestety, no
Ale jeszcze mam takie pytanie, bo dobrze pani mówi, tylko czy w ogóle kiedyś była krajem prorodzinnym po wojnie albo po okrągłym stole?
mi trudno powiedzieć, tak, no mogę tylko z perspektywy swojego dzieciństwa, z tego, że mojej mamie też nie było łatwo. Też nie było łatwo, a nam jest coraz, coraz trudniej. Trudniej z przedszkolami, trudniej z opieką nad dziećmi, no bo trzeba pracować, trzeba tym dzieciom dać jeść, a niestety no trudno jest, tak? Trudno jest pogodzić pracę z opieką nad dziećmi. Jak ma się jeszcze jedno, no to jeszcze może z pomocą rodziny.
A jakby była praca, to by pani pracowała?
Oczywiście.
A nie ma pracy.
Ja pracuję na pół etatu, na więcej nie mogę. Ale tylko dlatego, że moja mama zgadza się opiekować córeczką.
Rozumiem. A ile dzieci pani ma? Jedno teraz?
Dwoje.
Dwoje już.
Dwoje.
No to pięknie, bo tak trzeba, bo trzeba nam dzieci, bo jak pani wie, wyż pada.
Dokładnie, dokładnie, ale jeżeli nie ma rodziny, nie ma babci, nie ma dziadka, niestety no, nie będzie dzieci.
To nie ma państwa.
Nie będzie dzieci i Polska się będzie starzeć i szkoda, że rząd o tym nie myśli.
Ja mam troje dzieci w sumie. No i rzeczywiście, no jedno dziecko, to ma, co ma dwoje dzieci, też już teraz najstarsza córka, no to ona ma dobrze, bo ma męża Hindusa. On ma kasę.
No tak.
Nie potrzebuje państwa.
Nie potrzebuje państwa.
Ale nie wszyscy w takiej sytuacji są.
Niestety.
Na przykład druga córka bez nadziei.
My z przykrością możemy powiedzieć, że my państwa potrzebujemy. Mój syn musi siedzieć w szkole do godziny 17, jest w trzeciej klasie. Od czwartej klasy szkoła już nie będzie się moim synem opiekować. Już nie ma świetlicy dla takiego dziecka.
A to dzieciątko jak pójdzie do szkoły, jak dorośnie, to każą jeść od trzeciego roku życia już pewnie.
Pewnie tak.
I wtedy dziecko nie będzie wiedziało, o co chodzi, czy mama ma coś do powiedzenia, czy szkoła.
Dokładnie. Nie, jest tragedia. Odbiera się dzieciom dzieciństwo, odbiera się dzieciom rodziców przede wszystkim, a rodzicom w pewnym sensie odbiera się dzieci, tak? Bo mam wiele koleżanek, które są zmuszone pracować i no nie zdecydują się na drugie dziecko.
Ja żyłem w czasach komuny, zresztą po mnie widać.
Różne tam mnie pałeczki dzieliły, że tak powiem, i obdzieliły. Nawet sobie siedziałem za kratkami, ale ja miałem szczęśliwe dzieciństwo, pomimo że bo miałem mamę, tam o komunie nie myślałem, bo rodzice myśleli, że trzeba ją zmienić, nie? No ale długo czekali. W każdym bądź razie <clears throat> normalnym tokiem szedłem, bo miałem szkołę podstawową, 8 klas, bo ja akurat mogłem wybrać albo 7, albo 8, bo to taki pierwszy rocznik był. No to ja sobie wybrałem 8, żeby było fajnie, bo kumple byli dobrzy i fajni, no to pani trzyma i mówi, co pani chce.
No niestety, no, Polska zrobiła się krajem zupełnie nieprorodzinnym.
Niestety.
Niestety, no ja mam dwoje dzieci i niestety, no
Ale jeszcze mam takie pytanie, bo dobrze pani mówi, tylko czy w ogóle kiedyś była krajem prorodzinnym po wojnie albo po okrągłym stole?
mi trudno powiedzieć, tak, no mogę tylko z perspektywy swojego dzieciństwa, z tego, że mojej mamie też nie było łatwo. Też nie było łatwo, a nam jest coraz, coraz trudniej. Trudniej z przedszkolami, trudniej z opieką nad dziećmi, no bo trzeba pracować, trzeba tym dzieciom dać jeść, a niestety no trudno jest, tak? Trudno jest pogodzić pracę z opieką nad dziećmi. Jak ma się jeszcze jedno, no to jeszcze może z pomocą rodziny.
A jakby była praca, to by pani pracowała?
Oczywiście.
A nie ma pracy.
Ja pracuję na pół etatu, na więcej nie mogę. Ale tylko dlatego, że moja mama zgadza się opiekować córeczką.
Rozumiem. A ile dzieci pani ma? Jedno teraz?
Dwoje.
Dwoje już.
Dwoje.
No to pięknie, bo tak trzeba, bo trzeba nam dzieci, bo jak pani wie, wyż pada.
Dokładnie, dokładnie, ale jeżeli nie ma rodziny, nie ma babci, nie ma dziadka, niestety no, nie będzie dzieci.
To nie ma państwa.
Nie będzie dzieci i Polska się będzie starzeć i szkoda, że rząd o tym nie myśli.
Ja mam troje dzieci w sumie. No i rzeczywiście no jedno dziecko, to ma, co ma dwoje dzieci, też już teraz najstarsza córka, no to ona ma dobrze, bo ma męża Hindusa. On ma kasę.
No tak.
Nie potrzebuje państwa.
Nie potrzebuje państwa.
Ale nie wszyscy w takiej sytuacji są.
Niestety.
Na przykład druga córka beznadziejna.
My z przykrością możemy powiedzieć, że my państwa potrzebujemy. Mój syn musi siedzieć w szkole do godziny 17, jest w trzeciej klasie. Od czwartej klasy szkoła już nie będzie się moim synem opiekować. Już nie ma świetlicy dla takiego dziecka.
A to dzieciątko jak pójdzie do szkoły, jak dorośnie, to pokażą jest od trzeciego roku życia już pewnie.
Pewnie tak.
I wtedy dziecko nie będzie wiedziało, o co chodzi, czy mama ma coś do powiedzenia, czy szkoła.
Dokładnie. Nie, jest tragedia. Odbiera się dzieciom dzieciństwo, odbiera się dzieciom rodziców przede wszystkim, a rodzicom w pewnym sensie odbiera się dzieci, tak? Mam wiele koleżanek, które są zmuszone pracować i no, nie zdecydują się na drugie dziecko.
Ja żyłem w czasach komuny, zresztą po mnie widać.
Różne tam mnie pałeczki dzieliły, że tak powiem, i obdzieliły. Nawet sobie siedziałem za kratkami, ale ja miałem szczęśliwe dzieciństwo, pomimo że bo miałem mamę, tam o komunie nie myślałem, bo rodzice myśleli, że trzeba ją zmienić, nie? No ale długo czekali. W każdym bądź razie <clears throat> normalnym tokiem szedłem, bo miałem szkołę podstawową, 8 klas, bo ja akurat mogłem wybrać albo 7, albo 8, bo to taki pierwszy rocznik był. No to ja sobie wybrałem 8, żeby było fajnie, bo kumple byli dobrzy i fajni, no to po co się spieszyć do dorosłości?
No, to oczywiście. Nie ma ani, ja to powtarzam swojemu 10-letniemu synowi, że jeszcze dorosłym zdąży być.
Tak jest.
Jeszcze dorosłym zdąży być i na razie niech się cieszy dzieciństwem, bo dorosłość wcale nie jest taka piękna.
A ja pani i sobie osobiście życzę, abyśmy dorośli do zmiany tej władzy ludowej, nie ludowej, <laughs> co ja powiedziałem, ludowej, ale ona taka właściwie jest. Także time to change.
Dokładnie. A ja życzę swoim dzieciom lepszego państwa, lepszej przyszłości.
I też pani tego życzę. Oby pani tego doczekała, bo może ja tego już nie doczekam.
Mam nadzieję. Ja mam starszy, ja mam rodzeństwo, tak? I nie mogłam skrzywdzić tak swojego dziecka, żeby był jedynakiem. Dla mnie to jest krzywdzące, to jest krzywdzące. Ale już się zastanawiam, czy moje dziecko, moja młodsza córka będzie miała gdzie pójść do przedszkola, jak będzie ze szkołą.
Ja też się zastanawiam nad tym w ogóle, czy warto iść dalej, ale pójdę.
I tak trzeba.
Ja wierzę, tak co powiedziałem na początku, że ten time to change must be quickly.
Tego życzę.
Ty cały czas mówię, że sobie życzę.
Jak panu będzie lepiej, to i nam będzie, bo czyli przyjdą zmiany.
Nie, odwrotnie. Jak pani będzie lepiej, to i mi <laughs> będzie lepiej, bo ja mam takie dzieci jak pani.
To na pewno.
Bo <laughs> będę był spokojniejszy.
Niestety, no my jesteśmy w takich czasach, że żyjemy lękiem, lękiem o jutro.
Dokładnie. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Aman, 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 aman. Księżyc jedno oko ma, ktoś go z dawna okaleczył, z oka płynie czarna łza.
Prosi, abym go pocieszył. Aman, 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 aman. Jak pocieszyć ciebie mam? Wszak wykuty jest w kamieniu, na co do strumyka wpadł. Całowałem go w strumieniu. Aman, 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 aman. Chodźmy, chłopcze, na nas czas. Ranek bliski, chłodne rosy, aby nikt nie pytał nas, jakie palem papierosy. Aman, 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 aman.
Słuchają Państwo poranka wnet, jest 7:36, piątek. A w
Amana, amana, ma. I nie będziemy płacić podatków VAT.